Gerand kropka P L. Poprzedni odcinek. Podczas ćwiczeń bawiliśmy się całkiem nieźle.
Для него Левиафан был
Do niego Lewiatan był bardzo dużym autorytetem. W Imperium Rosyjskim wybuchła rewolucja. Cała armia się rozpadła. Zwycięstwo jest tuż za rogiem, moi żołnierze.
Почему?
Czemu tak cicho?
Война закончилась.
Wojna się skończyła.
Что?
Co?
Мы победили?
Wygraliśmy?
Денег у нас больше нет, поэтому мы продаем наш дом.
Nie mamy już pieniędzy, więc sprzedajemy nasz dom.
Видимо,
Wygląda to, że naprawdę jesteśmy wszystkiemu winni i teraz za to płacimy.
сейчас за это расплачиваемся.
Co ci się stało? Byłeś wielkim wojownikiem, mieliśmy wspaniałą rodzinę, ale co teraz?
Весь мир
Cały świat obwini nas o tę wojnę.
Przywrócimy siłę wielkim Niemcom! Po okresie dumnej świętości, dobrobytu i dobrego samopoczucia we wszystkich dziedzinach życia nadchodzi okres nieckiego i ubóstwa.
Нищеты. Несмотря
Mimo pracowitości i ciężkiej pracy, bogatej wiedzy i dobrych intencji,
на намерения,
miliony Niemców nie mają dziś ani kropli benzyny.
экономика пришла в упадок.
Gospodarka się złamała, miliony czołgów nie mają pracy. Przywrócimy do życia wasz wielki naród, waszą wielką rodzinę. Nasz kraj został napadnięty. Nadszedł czas żołnierzy, aby bronić swojego kraju, swojego narodu, swojego domu, swoich rodziców. Ratte musi zostać uwolniony. Ma wiele ważnych zadań. Moje ciało jeszcze nie wyzdrowiało,
Становился.
więc na razie będę w tobie przybywać. Bądź gotowa jutro. Co? Jakieś sprzeciwy? Ale to mój budynek. Pan, zrozumiałam.
Когда-нибудь ты поймешь, что такое
Pewnego dnia zrozumiesz, to jedyne możliwe wyjście. Sam chciałem! Tak, tak, Amerykanie zaproponowali ci zasoby na technologię, a dla mnie to nie wystarczy, rozumiem. Jutro cię opuszczę. O, nowy wygląd, przemiana. Gdzie są wszyscy? Uch, Desydereta i Minamoto walczą na Oceanie Spokojnym. Sensei Ueshiba umiera.
При смерти.
Oto pytaliśmy naszych dwóch najlepszych kandydatów braci na Kumara.
Если тебя
Jeśli zostaniesz wybrany, czy twoje rogi urosną? Jak podrosną, to zrobimy ci drewniane.
Приспешник
Złodziej zostanę zwyciężył w meczu śmierci. Trzeba walczyć do samego końca.
самого конца.
Bracie, nie mogę!
Брат.
Bracie, jesteśmy samurajami. To nasz obowiązek. Przepraszam, bracie! Pamiętaj o ofierze, którą poniosłeś, aby zyskać zaszczyt zostania moim sługą.
Моим приспешником. Помни
Pamiętaj o tym, gdy wyruszysz na bitwę. Pamiętaj o tym, gdy będziesz wypełniał moją wolę. Dzisiaj jest wspaniały dzień. Mam nadzieję, że nie wysadzimy razem z tobą planety. Nie zadziałało? Stało się! Stuart! Stworzyliśmy najpotężniejszą broń na ziemi. To jest straszniejsze niż jakikolwiek potwór, jakikolwiek lewiatan, który ma taką broń w ręku. Może rządzić całym światem!
Towarzyszu, naprawdę nie jestem Karlem czterdzieści cztery. Tak właśnie zacząłem cię bić. Mógłbym cię zabić, ale jestem I S czterdzieści cztery. Zdejmij to szybko, to niebezpieczne. Co to za glut?
Такая.
Moje ciało to już tak blisko. Nie będę w stanie się tego pozbyć. Tryb samozniszczenia. Ostatnia opcja, przesunięcie chipa. Ale jesteś na czas. Wygląda to, że to naprawdę jest chip I czterdzieści cztery. Po co mi ci ten pistolet z tyłu? Wybaczcie mi, wybaczcie mi. Bałem się. Ja, ja nie zabiłem Sowietów. Spokojnie, stary. Jesteś w domu. Betoniarz jeszcze nie został jeszcze złapany. Nie możesz brać kogoś takiego, to jest niewoli, jest zbyt niebezpieczne.
Poruczniku Szczupak, zna pan regulamin, strzelać! Żadnych represji na miejscu, dostarczymy do miasta. Musimy pilnie iść. Poruczniku, jeśli teraz pan nie odejdzie, sam pójdzie pan do sądu. Subskrybuj! Ciąg dalszy nastąpi.